Dzień dobry. Zapraszam Cię, Anielko.
Dzień dobry.
Dzisiaj przeczytamy Wam o Baśce i o...
Pieniądze.
i o pieniążkach. O tym, jak to trudno sobie z nimi czasami poradzić, zwłaszcza kiedy jest się dzieckiem, prawda? <laughs> Dobrze. Skończyło się mleko, oświadczyła mama w sobotę przy śniadaniu. Zajrzała do szafki. Hmm. I płatki też. I makaron, i papier toaletowy, zawołał z głębi mieszkania Janek. Jedziemy do sklepu, do sklepu, do sklepu, hmm, zaśpiewała Basia i zaczęła skakać na jednej nodze wokół stołu. Aniela, dasz radę na jednej nodze?
Tak.
Ale nie ruszaj nam tu tego, tej konstrukcji misternej. <laughs> Mama westchnęła i usiadła ciężko na krześle. Nie wyglądała na zachwyconą. Od jakiegoś czasu to tata robił większe zakupy, ale teraz wyjechał na tygodniową konferencję medyczną. Franku, słyszałeś? Basia pochyliła się nad młodszym bratem, który siedział na podłodze pod stołem i zajadał okruchy. Jedziemy do sklepu! Bła, bła!
Bła, bła.
Ucieszył się Franek i zaklaskał obślinionymi rączkami. Kupimy plastelinę, wyliczała Basia, i blok, i zeszyty, yy, włączył się Janek, i farby, i chipsy, i czekoladę, i... Chwileczkę, zaśmiała się mama. Myślałam, że jedziemy po papier toaletowy i makaron. I po plastelinę, dodała Basia. I po zeszyty, wtrącił Janek. I po czekoladę, i... Dobrze, już dobrze. Mama przerwała im wyliczanie. Najlepiej będzie, jeśli zrobimy... Co, Anielko?
Listę zakupów.
No właśnie, zanotujemy wszystko, co musimy kupić dla domu, w tym zeszyty, plastelinę i bloki, a jeśli wystarczy pieniędzy, może kupimy też hmm, jakieś słodycze. Tak się dzieci cieszą z wyprawy. <laughs>
No.
Do sklepu pojechali samochodem. Mama trochę się denerwowała, bo silnik nie chciał zapalić, a Franek zaczął krzyczeć i usiłować, i usiłował wydostać się z fotelika. W końcu jednak udało im się bezpiecznie dojechać. Wzięli wózek, do którego mama wsadziła wyrywającego się Franka i ruszyli na zakupy.
E.
Też mamy tutaj wózek. Podnieś go, Anielko, bo go nie widać. Ale ty się nie baw plasteliną teraz, dziewczyno.
O, dobra.
No.
Wózek trzeba dzieciom pokazać.
Dobra. Już pokażę. Franek, dzień dobry.
Sklep był ogromny.
Gigantyczny, taki wow.
Mm. Na półkach i w koszach ustawionych między nimi piętrzyły się stosy jedzenia, słodyczy, książek, filmów, ubrań i kosmetyków. Biegniemy? Zawołała Basia do Janka i ruszyła prosto do kosza z zabawkami. Basiu, Janku! Krzyknęła za nimi mama. Proszę do mnie wrócić! Chcecie zobaczyć ten duży sklep? Aniela, pokażemy im.
Tak, pokaż.
Taki wielgaśny. Teraz nie można chodzić do sklepów z powodu koronawirusa.
Więc dlatego też siedzimy w domu.
No właśnie, chodź tutaj bliżej, bo cię nie widać w ogóle. A ty tam dziubiesz tą plasteliną.
Ej no.
Basia nie słyszała. Z zaczerwienioną z przejęcia twarzą pochylała się nad koszem z małymi laleczkami.
Tu są auta.
Obok niej Janek oglądał pudełka z metalowymi samochodzikami. Tu mamy kosz z lalkami, małe laleczki. Promocja, przeczytał. Przy zakupie dwóch samochodzików laleczka gratis. Co to znaczy gratis? Zainteresowała się Basia. No, że jak kupisz dwa samochody, laleczkę dostaniesz za darmo. Mamo! Basia odwróciła się od kosza i poszukała wzrokiem mamy.
Kupisz mi laleczkę za darmo.
Mm, mama podjechała do nich z miną niewróżącą nic dobrego. Nie wolno wam tak odbiegać, powiedziała surowym tonem. Musicie być blisko mnie, tak żebym was widziała, bo jak nie, zaraz wrócimy do domu i nie kupimy ani plasteliny, ani czekolady, ani jedzenia. I aż do powrotu taty będziemy się żywić suchym ryżem. A jeśli będziemy blisko, zapytała Basia, to kupisz mi laleczkę za darmo.
Ej, a wiecie co, dzieciaki? A mój wujek to nie rozumie, że się może pochorować przez koronawirusa i chodzi do sklepów co dzień.
Co? Ach, ten wujek.
I babcia też.
Też jest, też jest chyba jak dziecko.
No, a babcia też.
<laughs> Dobra, ale to już nie opowiadamy o naszych rodzinach, tylko czytamy o rodzince Basi, nie?
Dobrze.
Mama powiedziała, ona nie jest za darmo. Żeby ją dostać, musiałabym kupić dwa samochodziki. Jeden byłby dla Janka, a drugi dla mojej laleczki, tej za darmo. Basiu, tłumaczyła mama, gratis nie oznacza, że ta rzecz nic nie kosztuje. To tylko taka próba naciągnięcia ludzi, żeby kupowali niepotrzebne im rzeczy. Zresztą nie planowaliśmy kupowania zabawek. Nie dziś. Gdybym wydała pieniądze na samochody i lalkę, mogłoby mi nie starczyć na jedzenie.
Eee, tam! Basia uśmiechnęła się szeroko. Chodź tu, Basia, bo cię nie widać, nie uśmiechasz się i dzieci nie wiedzą, że w ogóle tu jesteś. Chodź tu bliżej. Tu siadaj koło mnie.
Ale nie, bo ja to... Patrz.
No widzę, że się świetnie bawisz plasteliną i przyklejaniem jej do buta, ale teraz czytamy książkę dzieciom.
Ej no, łóżko mi odpadło.
Siadaj. Anielko, skup się trochę bardziej, co?
Dobra, skupiam się.
No, na naklejeniu plasteliny widzę. No. E, tam! Basia uśmiechnęła się szeroko. Przecież zawsze możemy pójść do bankomatu i wziąć więcej pieniędzy. Widziałem bankomat koło wejścia, zawołał ucieszony Janek. Mama przejechała ręką po twarzy. Uff, wyglądała na zmęczoną. Bankomat nie rozdaje pieniędzy ludziom, y, które do nich nie należą. Wypłacamy z niego to, co wcześniej wpłaciliśmy do banku i jeśli wszystko wydamy, nic nam nie zostaje. I już. Basia zmarszczyła brwi. Zupełnie nic? Nawet na jedzenie? Zapytała. Czy to znaczy, że umrzemy z głodu i zamieszkamy na ulicy jak dziewczynka z zapałkami? I nikt nie będzie chciał kupić od nas zapałek, a mróz będzie taki okropny i... Nie, Basiu, uśmiechnęła się mama, nie umrzemy z głodu. Chodziło mi tylko o to, że nie możemy wydawać pieniędzy bezmyślnie. Mamy ze sobą listę zakupów. Trzymajmy się tego, co na niej zapisaliśmy i rozchmurz się. Wciąż mam dość pieniędzy, żeby kupić plastelinę i czekoladę. Basia odwróciła się od kosza z laleczkami i smętnie powlokła za wózkiem. Milczała, kiedy mama pakowała do niego kolejne rzeczy z listy. My tu mamy taki mini sklepik za nami. I Anielko, możesz pakować do naszego koszyka zakupy, dobra? Tak jak mama. No piękne masz te buty z tą plasteliną, pokaż dzieciom, skoro już tak się tutaj schylasz.
Nie, nie.
Dobra, pakuj.
Dobra.
A gdybyśmy tak, powiedziała nagle, nie kupili papieru toaletowego i mleka, to wtedy mielibyśmy pieniądze na tę laleczkę, która nie jest za darmo? <sighs> Mama westchnęła. Tak, wtedy mielibyśmy pieniądze, ale nie mielibyśmy mleka do płatków i do kawy. Eee, nie muszę pić mleka, oświadczyła Basia. Myślę, że powinnaś. A ja lubię wypić rano kawę z mlekiem. I nie próbuj mi wmówić, że nie musisz używać papieru toaletowego. <laughs> Janek zachichotał. <laughs> A Basia spojrzała na niego obrażona.
Tutaj mam mleko.
Mhm. Mamo, on się ze mnie śmieje, zawołała. Nie ma się co śmiać, powiedziała mama.
Tutaj papier toaletowy.
I wrzuciła do wózka paczkę herbaty. Mamy herbatę?
Mamy. Malinową. Każdy używa papieru toaletowego, ja też. To jedna z tych rzeczy, które po prostu musimy kupić. Podobnie jak mleko i herbatę, a laleczkę to już niekoniecznie. Ale ja chcę ją mieć! Krzyknęła Basia i stanęła między półkami. Wiecie, jaka ona była wkurzona? Patrzcie. Mm. Aniela, umiesz się tak wkurzyć? Mm. Rozumiem, zaczęła mama. Ja też często. Nieprawda! Zdenerwowała Basia. Wcale nie rozumiesz. Zuzia ma chyba milion takich laleczek, a ja nawet jednej. Wy nigdy nic mi nie kupujecie. Ty, nie widać twojej głowy, chodź tu.
Kika.
Siadaj. Nie krzycz, Basiu, powiedziała mama i dodała. To naprawdę trudna sytuacja, kiedy ktoś ma obok bardzo dużo rzeczy. Ktoś obok ma bardzo dużo rzeczy. Kiedy byłam mała, miałam koleżankę, która miała chyba wszystko i jak ja już dorosnę, będę miała całe góry pieniędzy. Przerwała mamie Basia. I będę kupowała mojej córeczce miliony laleczek.
Lalety.
Ciekawe, skąd weźmiesz na to pieniądze, zadrwił Janek. Wykopiesz spod ziemi?
A żebyś wiedział, wezmę i założę kopalnię pieniędzy. Kiedy mi się skończą, to pójdę do mojej kopalni i je sobie wykopię i włożę do bankomatu.
Żebym mogła z niego znowu wyjąć. Ale ty jesteś dziecinna, zaśmiał się Janek. Pieniądze zarabia się w pracy, a nie wykopuje z ziemi. Nieprawda! Basia była teraz naprawdę wściekła. Jak jest się górnikiem, to się wykopuje!
Nie wykopuję.
Górnik wykopuje węgiel albo sól, a pieniądze to się zarabia, jak się leczy ludzi, jak tata, albo pisze na laptopie, jak mama. Tak się kłócą, patrzcie.
Dzieci, uspokójcie się!
Mama podeszła do Basi i Janka i kucnęła obok nich. Uniesioną ręką przytrzymywała wiercącego się Franka. To prawda, że pieniądze zarabia się w pracy. W każdej pracy.
W każdej pracy.
Takiej pod ziemią też.
I pod ziemią też. Górnik za to, że wykopuje węgiel albo sól, to pieniądze, więc w jakimś sensie je wykopuje spod ziemi.
Też dostaje pieniądze, więc... A widzisz?
A widzisz?
Basia wykrzywiła się do Janka. Tylko że, ciągnęła mama, nawet ktoś, kto ma górę pieniędzy, nie powinien ich wydawać na miliony laleczek.
Pieniądze. Dlaczego?
Zdziwiła się Basia. Przecież i tak by się nimi nie bawił. Kupowanie czegoś tylko po to, żeby mieć, jest zupełnie bez sensu.
To mieć zupełnie bez sensu. No chyba że y, idziesz na urodziny, to wtedy się kupuje te rzeczy, w który, którymi się nie bawisz.
No tak, ale nie miliony laleczek. Ty, Basiu, masz całe stosy lalek w pudle pod łóżkiem, a i tak bawisz się tylko miśkiem z dziśkiem.
No nie.
Basia stała przez chwilę ze zmarszczonym czołem, a potem powiedziała cicho.
Wszystkie dziewczynki w przedszkolu mają takie laleczki, tylko ja i Anielka.
I co, jest ci z tego powodu przykro? W głosie mamy brzmiała teraz prawdziwa troska. Co Anielka zrobiła? A czy Basia? Basia kiwnęła głową.
Zuzia mówi,
Szepnęła jeszcze ciszej niż poprzednio,
że nasze zabawki są badziewne.
I że wszystkie fajne dziewczyny mają takie laleczki jak ona.
Badziewne?
Zdziwiła się mama. Czy uważasz, że misiek z dzisiek jest właśnie taki? Cokolwiek to znaczy? Hmm. Basia pokręciła głową, ale wciąż miała smutną minę. I czy myślisz, że Anielka byłaby fajniejsza, gdyby miała taką laleczkę jak reszta dziewczynek? Basia jeszcze raz pokręciła głową. Widzisz, córeczko, mama pogłaskała ją po włosach. Nie można oceniać ludzi po tym, co mają. Wiem, że to dla ciebie bardzo trudne, ale myślę, że lepiej kupić plastelinę i kredki i zaprosić do nas Anielkę na popołudnie na wspólne lepienie i rysowanie. Naprawdę? Rozchmurzyła się Basia. Zaprosimy Anielkę? W takim razie pobawię się z nią w sklep. A Jankowi zaprosimy Antka, uśmiechnęła się mama, i razem zjemy czekoladę, którą zaraz kupimy. Hmm. W takim razie musimy kupić dwie czekolady, oświadczyła Basia już całkiem wesoło. I chipsy, dorzucił Janek. Antek bardzo lubi chipsy.
My nie mamy chipsów, ale mamy różne inne rzeczy, które są w książce.
Mama skrzywiła się i już zamierzała coś powiedzieć, gdy nagle usłyszała przeraźliwy huk. Mm, łabła! Ucieszył się Franek,
Któremu w końcu
Franek, któremu w końcu udało się dosięgnąć stojaka z batonikami chipsowymi, chrupkowymi i pociągnąć za wystający papierek. Stojak upadł, a leżące na nim batoniki rozsypały się po podłodze. Franku, jęknęła mama, coś ty narobił? Podniosła stojak i z pomocą Janka i Basi poukładała na nim rozsypane batoniki. Cztery z nich były tak połamane, że nie można już było ich odłożyć na półkę.
Jeden, dwa, trzy e, i cztery.
Mamy cztery, tak? To wkładamy. Mama zrezygnowanym gestem wrzuciła je do wózka. Basia wymieniła z Jankiem zachwycone spojrzenie.
Patrzcie na tą katastrofę.
I to było akurat w sklepie.
Mhm. Po przygodzie ze stojakiem poszli wybierać warzywa. W czasie, kiedy mama szukała najlepszych jabłek, Basia uwieszała się na wózku i jeździła wokół Janka, a w dziale rybnym ślizgała się na mokrych od lodu kafelkach. Wszystko wydawało się jej ciekawe i ekscytujące. Zaczęła się nudzić dopiero w kolejce do kasy. Stoimy i stoimy, marudziła. Przecież muszę zapłacić za to wszystko, powiedziała mama dziwnie rozdrażnionym głosem. Anielko, teraz nic nie widzą, tylko widzą papier toaletowy. Chodź tu bliżej.
Tutaj jestem. Tu.
Cała nasza góra zakupów. I to jest właśnie bez sensu, oświadczyła Basia. Najpierw oddajemy pieniądze do bankomatu, żeby je z niego wyjąć. A jak już je wyjmiemy, to stoimy w kolejce, żeby je znowu oddać. Dlaczego? Mama nie odpowiedziała, bo właśnie odkryła, że nie słychać nic i widać twoje majciochy.
Plecak z portfelem. Plecak z portfelem.
Plecak z portfelem zostawiła w samochodzie. Mm, musiała odstawić wózek z zakupami do punktu informacyjnego i z Frankiem na ręku pobiec na parking. Basia i Janek dreptali tuż za nią. Mama wyglądała tak, że nic już nie mówili.
Tu mam kasę. Tu mam kasę.
Mhm. Pomogli jej potem zapakować wszystko do toreb i powkładać zakupy do bagażnika. Po odstawieniu wózka i krótkiej walce z Frankiem, który za nic nie chciał siedzieć w foteliku, ruszyli w drogę powrotną do domu.
Tu jest za nic zdjęcie.
Uff, muszę napić się kawy, wysapała mama, przekręcając kluczyk w stacyjce. Jak tylko założę z Anielką sklep, uśmiechnęła się Basia, sprzedam ci kawę gratis, mamo. Uśmiechnęła się Basia. E, wystarczy, że dasz mi.
Dwie czekolady.
A mama się już zaopatrzyła w kawę i ją teraz będzie piła. Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia jutro.
Pa, pa.
Pa, pa.
Wyłącz. Pstryk.
Pyk, cyk.
Myślę, że wyszedł czadowy odcinek.
No, a...
Gratuluję ci, Anielko. Widzisz, dzisiaj byłaś skupiona i się starałaś, wszystkiego pilnowałaś i dlatego wyszło super.
Mhm.
No.
A teraz jeszcze nagrodę sobie jakiegoś słodyczka zjemy.